Już w październiku, dokładnie w dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego, Zespół Szkół i Placówek Kształcenia Zawodowego w Bielawie będzie obchodził jubileusz siedemdziesięciolecia istnienia.
Jubileusz zbliża się już szybkimi krokami. Dopinamy ostatnie elementy tego wydarzenia rzeczywiście na ostatni guzik. Właśnie spotyka się komitet organizacyjny, gdzie omawiamy te właśnie wydarzenia i staramy się wszystkie te sprawy organizacyjne rozwiązać. Najważniejsze, żeby wszystkim uczestnikom towarzyszył dobry nastrój, żeby była dobra pogoda, żeby no wszystkie przygotowania też w miarę spokojnie przebiegały, niezależnie od tego, że przecież praca szkoły na bieżąco trwa, że normalne lekcje nauczyciele muszą prowadzić, ale niezależnie od tego też pracują nad przygotowaniem wszystkich elementów, czy to programu artystycznego, stroju, wszystkich tych spraw związanych z obchodami. Na pewno najważniejszym elementem będzie gala jubileuszowa, którą będziemy mieli w Mokisie w Bielawie. Natomiast też niezwykle ciekawym, ważnym dniem jest drugi dzień obchodów. dwudziestego drugiego października zapraszamy tutaj wszystkich i mieszkańców Bielawy, w szczególności absolwentów, na spotkanie, na poznanie tego nowego oblicza szkoły, ale i również na taki czas spotkań wspomnieniowych, na rozmowy, na spotkania w małej grupie klasowej, spotkania z nauczycielami, z nauczycielami emerytowanymi, tak żeby ten czas był też miło spędzony. To też jest ważne wydarzenie. Każdego dnia spływają do nas zgłoszenia. Mamy już grupę tych, którzy potwierdzili i liczę na dalsze zgłoszenia, które jeszcze będziemy cały czas zbierać.
Zachęcamy wszystkich absolwentów szkoły do uczestniczenia w tym wyjątkowym wydarzeniu. Przypominamy, jubileusz siedemdziesięciolecia Zespołu Szkół i Placówek Kształcenia Zawodowego w Bielawie odbędzie się w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego października. Szczegóły na stronie internetowej szkoły.